Gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Witajcie w dzisiejszych rozważaniach na dzień dobry. Chciałbym dzisiaj mówić o takiej rzeczywistości, o której warto powiedzieć, kiedy zastanawiamy się nad istnieniem Boga, kiedy zastanawiamy się nad dowodami na istnienie Boga, czy kiedy zastanawiamy się nad argumentami za tym, że On istnieje. I to jest bardzo ważna rzeczywistość, rzeczywistość, o której mówi list apostoła Pawła do Rzymian, pierwszy rozdział, zacytowany dziewiętnasty werset. I to jest rzeczywistość tłumienia prawdy przez ludzi. Ten fragment mówi o kilku rzeczach. Mówi po pierwsze o gniewie Bożym, że gniew Boży objawia się wobec ludzi. Ale dlaczego się objawia wobec, wobec ludzi? No, objawia się dlatego, że ci ludzie y, tłumią prawdę. Dlaczego tłumią prawdę? Dlatego tłumią prawdę, że mają niegodziwość w swoim sercach. I ta niegodziwość w sercach ludzi sprawia, że, że nie chcą. Słuchajcie, to jest tak naprawdę ostatecznie nie kwestia ich jakiegoś, jakiejś niewiedzy, to nie jest kwestia ignorancji, ale ostatecznie to jest kwestia niechęci ludzkiej do tego, by wyciągnąć właściwe wnioski. Myślę, że wszyscy znamy takie sytuacje, kiedy czujemy się niezręcznie, ktoś nas zapędził w kozi róg, coś twierdziliśmy, no ale ewidentnie on może pokazał coś, udowodnił, lepiej się zna na czymś. No i powinniśmy się zgodzić, ale nie chcemy się zgodzić. Nie chcemy się zgodzić z prostej miłości własnej, chcemy się zgodzić dlatego, żebyśmy głupio wypadli. Nie chcemy się zgodzić dlatego, że musielibyśmy może przyjąć jakieś przykre e, zobowiązanie na siebie, wstydu byśmy się najedli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i co tak naprawdę w naszym sercu w takiej sytuacji wywołuje tą niechęć? Czy to jest szczerość, czy to jest otwartość na prawdę? No uczciwie się zgódźmy, to nie jest nic dobrego. To jest po prostu taka nasza nieprawość, to jest taka nasza miłość własna, która została naruszona, która nie lubi sytuacji, kiedy ktoś nam udowadnia, że nie mamy racji i że powinniśmy przeprosić, że powinniśmy może coś naprawić. Słuchajcie, tak samo jest z Bogiem. Gniew Boży z nieba objawia się przeciwko bezbożności, nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Zwróćcie uwagę, co ja teraz zrobię tą lewą ręką. Uwaga. Czy słyszycie teraz wyraźnie to, co ja mówię, czy raczej nie słyszycie wyraźnie tego, co ja mówię? Kto z was słyszy wyraźnie to, co ja mówię? Myślę, że nikt z was nie słyszał wyraźnie tego, co ja mówiłem. A powód był bardzo prosty. Mianowicie ja swoją lewą ręką tłumiłem mój głos.
Co się dzieje, kiedy coś tłumimy? Przecież to jest bardzo ciekawe słowo i bardzo ciekawe pojęcie. Kiedy coś tłumimy, dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, coś dalej mimo wszystko do nas dociera. Może nie tak bardzo jak w tej sytuacji, kiedy nie tłumimy. Ale z drugiej strony y, mamy jakieś przesłanki, żeby powiedzieć, że nie, wyra- nie, nie słyszymy wyraźnie. Ale zwróćcie uwagę, że kiedy tłumimy i nie słyszymy wyraźnie, to wcale nie oznacza, że jesteśmy bez winy. Bo intencjonalnie coś tłumimy, bo intencjonalnie sprawiamy, że nie chcemy tego słyszeć. Aktywnie przeciwdziałamy temu, żeby ten głos do nas dotarł. Yy, Dlaczego mówiłem raczej o świadectwach na istnienie Boga niż dowodach na istnienie Boga? Myślę, że nie dlatego, że, że Pismo Święte nie mówi o tym, że, jest, że, że nie powinniśmy wyciągnąć właściwych wniosków. Powinniśmy wyciągnąć właściwe wnioski. Gniew z nieba nie objawia się dlatego, że, że, że Bóg jest niesprawiedliwy. Gniew z nieba nie objawia się dlatego, że Bóg nas zmusza, czy wtłacza w nas jakieś poznanie siebie. Myślę, że gniew z nieba objawia się uczciwie i sprawiedliwie. Patrząc na to wszystko, popatrzcie, co nas tutaj otacza. Patrząc na to wszystko, i na, te, i na sumienie, i na moralne prawo, i na te wszystkie rzeczy, o których żeśmy rozmawiali, i na istnienie, i, i wyczuwanie tego, że jest coś więcej niż tylko my, powinniśmy dojść do właściwych wniosków, powinniśmy uwielbić Boga jako Boga, jak później apostoł Paweł mówi. Ale tego nie robimy. Dlaczego tego nie robimy? Bo tłumimy prawdę. Chciałem Ciebie zachęcić, abyś nie tłumił prawdy. Chciałem Ciebie zachęcić i wezwać do tego, abyś nie tłumił prawdy. Ja wiem, że to jest trudne dla miłości własnej. Ja wiem, że to nie jest proste. Nie jest proste, bo to wymaga trudnej decyzji. Jeśli jest Bóg, jeśli mam żyć dla Niego, jeśli mam w swoim życiu rozpoznać Jego istnienie, no to to wszyscy uczciwie musimy przyznać, to rewolucjonizuje życie. To sprawia, że faktycznie yy, to sprawia, że faktycznie w takiej sytuacji będziesz musiał żyć inaczej. I może nie jesteś do tego gotowy, ale chciałem cię zachęcić, żebyś był uczciwy, żebyś nie tłumił prawdy. Jeśli Bóg do ciebie przyjdzie i przemówi, żebyś nie tłumił prawdy. Idź na spacer, pomódl się, poproś Go o wejście w twoje życie. Popatrz na swoje sumienie, popatrz na te prawdy, w które wierzysz i, i życzę Ci, żebyś tym wszystkim nie tłumił prawdy. Panie Boże, bądź uwielbiony i docieraj do nas i sprawiaj, abyśmy nie tłumili prawdy dla Twojej chwały. Z Bogiem, do zobaczenia.